Dzień dobry, z winnicy Kapitana wita ponownie Piotr Dudek. Całkiem niedawno nagrałem dla Państwa film, który w całości był poświęcony budowie krzewów winorośli ze szczególnym naciskiem na te elementy krzewu, które są istotne z punktu widzenia cięcia tych krzewów. Dzisiaj chcę natomiast zaproponować Państwu film, w którym zaprezentuję jak gdyby kilka, może kilkanaście wariantów dokonywania już konkretnych cięć na krzewach, tak żeby bardziej zobrazować to, co było wcześniej od strony praktycznej. Stoimy teraz przed jednym z moich najstarszych krzewów, który prowadzę w formie kurtyny. Ta kurtyna oparta jest na dwóch wysokich pniach i u góry jest rozbudowana na cztery stałe ramiona, na których generalnie przeprowadzam cięcie na tak zwanego klasycznego rojata, czyli krótkie jest to cięcie. Teraz już przejdziemy do konkretnych przykładów, że się tak wyrażę, wirtualnego cięcia naszego krzewu. Zajmiemy się lewym pniem, a na tym pniu zajmiemy się na początek lewym ramieniem. Spójrzmy na pierwszy węzeł krzewienia, który znajduje się na lewym ramieniu. Co my na nim mamy? Raz, dwa, trzy ładne łozy, dłuższy odcinek drewna jednorocznego, krótszy odcinek drewna jednorocznego i to wszystko siedzi na krótkim czopie drewna starszego. Jak możemy to teraz przyciąć? Pierwszy wariant. Łozę z prawej strony przycinamy nad pierwszym dobrze widocznym pąkiem. Nie liczymy tego pąka, który jest na łozie u jej nasady. Więc łozę przycinamy tą za pierwszym pąkiem. Po stronie lewej natomiast łozę górną wycinamy w całości z krótkim odcinkiem drewna jednorocznego. Cięcia dokonujemy tak około centymetra ponad nasadą tej łozy niższej. Natomiast tą niższą łozę przycinamy za drugim dobrze wykształconym pąkiem.
I w przyszłym sezonie z tego górnego czopa wyprowadzimy dwie latorośle owocujące, a z tego krótkiego czopka po prawej stronie z pąka wyprowadzimy latorośl, która będzie na łozę zastępczą. Drugi wariant cięcia tego węzła krzewienia, a więc całą część po lewej stronie wycinamy łącznie z krótkim odcinkiem drewna starego, a łozę po prawej stronie przycinamy za drugim dobrze wykształconym pąkiem. I w tej sytuacji wyprowadzamy z tego czopa łozy dwa lub ewentualnie trzy latorośle, jeżeli nam wyrośnie u nasady. I to takie dwa warianty cięcia chciałbym zaproponować dla tego węzła krzewienia. Przechodzimy do drugiego węzła krzewienia. Widzimy, że składa się on z krótkiego odcinka drewna jednorocznego i wyrastającego z niego raz, dwa, dwóch, wyrastających z nich dwóch łóz. Jest to młody czop, który w ubiegłym roku był po raz pierwszy uformowany. Jak możemy go przyciąć? A więc możemy go również przyciąć dwojako. Pierwszy sposób to górną łozę łącznie z odcinkiem drewna wycinamy gdzieś tak około centymetra ponad nasadą tej łozy niższej rosnącej w lewo. Natomiast tą łozę niższą przycinamy na krótki czopek dwuoczkowy. Drugi sposób to niższą łozę przycinamy bardzo króciutko za pierwszym pąkiem, a łozę wyższą przycinamy za drugim dobrze wykształconym pąkiem. W tej sytuacji wyprowadzamy z górnego czopa owocowanie, a z dolnego latorośl zastępczą nieowocującą. Po omówieniu dalszego fragmentu, cięcia dalszego fragmentu tego lewego ramienia, wrócę jeszcze do tego czopu, bo będę chciał zaproponować jeszcze trzeci sposób cięcia, który jak gdyby wyniknie z zaistniałej sytuacji na dalszej części lewego ramienia.
Patrząc dalej na nasze lewe ramię, widzimy, że od tego miejsca, które wskazuje w tej chwili strzałka, mamy dość długi odcinek drewna jednorocznego, na którym wyrosło nam 6 latorośli, z których uzyskaliśmy 6 łóz. I co my tu teraz z tym fantem możemy zrobić? Widzimy wyraźnie, że 3 łozy wyrastają po jednej stronie tego drewna, a 3 łozy jakby po stronie przeciwnej. Będziemy chcieli uformować tutaj czopy krzewienia z łóz, które rosną po jednej stronie drewna. Taka sytuacja prawdopodobnie, bo nie jest to do końca zbadane, będzie zapobiegała tak zwanemu czopowaniu, które występuje w przypadku, gdy takie czopy wyrastają po przeciwnych stronach, po sąsiedzku, więc te soki muszą jednak jakieś wygibasy robić, żeby przepłynąć przez to drewno. W takim układzie wycinamy łozę ostatnią w całości, następną również w całości, trochę to jest na mnie na rękę, ale trudno, i tą łozę, którą teraz wskazuje strzałka, również wycinamy w całości. Z tych trzech łóz górnych każdą z nich przycinamy za drugim pąkiem i formujemy czopy krzewienia. I jeszcze zwracam uwagę, na końcu tego drewna jednorocznego jest taki zaschnięty już cienki odcinek suchego drewna, które trzeba wyciąć, gdyż to już jest martwa część odrzucona przez krzew. Sytuacja, jaka wynikła nam na drugiej części tego lewego ramienia, a związana z tym, że jakby najbliższy czop, który możemy uformować na końcowym odcinku młodego drewna, jest dość daleko oddalony od czopa drugiego, którego sposób przycięcia pokazywałem wcześniej. Skłaniam się do rozważenia jeszcze jednej innej opcji przycięcia tego czopa drugiego, a mianowicie Podobnie jak już wcześniej omawiałem, wytnę górny odcinek drewna jednorocznego z górną łozą, a łozę dolną przytnę nie na dwa oczka, ale powiedzmy na 4-5 pąków i będzie to już tak zwane, nie będzie to takie klasyczne cięcie na rojata, ale tak zwane cięcie kazanowe. Więc no, przy okazji była możliwość powiedzenia i o tym, więc i tak można. Wykorzystujemy tutaj dłuższą strzałkę, żeby wypełnić tą wolną przestrzeń między tymi dwoma czopami i żeby tutaj wyprowadzić więcej z tej strzałki, większą ilość latorośli, nie 2-3 jak mówiłem wcześniej, a powiedzmy 4-5 latorośli. Ostatecznie zdecydowałem, że omawiane ramię przytnę w sposób, jaki teraz Państwo widzicie na ekranie. Nie będę uzasadniał tutaj swoich decyzji, ponieważ mówiłem o tym dość szeroko w trakcie filmu. Sami Państwo ocenicie, czym mogłem się kierować, dokonując takich, a nie innych cięć. Ponieważ film nam się nieco przedłuża, nie będę już więcej prezentował dalszych wariantów cięcia na tym krzewie. Pomyślałem jednak, że mogę zrobić jeszcze jeden, dwa, może więcej filmów z różnych ciekawych wariantów, jakie można zastać na krzewie. To, czy zdecyduję się zrobić, czy nie, będzie zależało w dużej mierze od Państwa. Taki gest pod filmem utwierdzi mnie w przekonaniu, że jednak takie zapotrzebowanie jest i na pewno wówczas coś wymyślę. Na zakończenie pragnę poinformować, że na ekranie końcowym tego filmu znajdziecie Państwo link do filmu, który wprowadza w problematykę cięcia prezentowaną w tym filmie. Jeżeli zrobię kolejny film, to również link do tego filmu pojawi się na ekranie końcowym. Dziękuję Państwu za wspólne spotkanie. Serdecznie z Winnicy Kapitana pozdrawia Piotr Dudek.